A jolt and then you'll die.
Co ty dla nas tutaj masz?
I give thanks to the Lord every day for bringing you and I together. I'm glad you're looking to do more here. We need you.
No okej.
As you can see, John Seed's making a lot of people suffer right now, and quite frankly, I can't keep up. These people need me. They're my responsibility now. But that just means keeping tabs on the resistance is being that much harder. When you get a chance, head out east and check on our people at the Woodson Pig Farm. I haven't heard back from them in a couple of days, and that worries me. We can't afford to lose a single one of our fighters.
No jak nie dajesz znaku życia. O, widzę, że tak jak ja.
Kurde.
Team Szpadel.
Team Szpadel, chodź.
Lord.
Już ci zaznaczam. Fajną kierownicę ma.
Trouble. Let me know.
O jest. Dobra, ja to się chowam, bo mi zaraz kosisz. To w ogóle
Oj, chyba wiecie, copyrightowana muzyka.
To weź to wyłącz.
<laughs> Chciałbym. Mam po ci.
Jezu Boże. I ty słyszałeś o czymś takim jak droga?
No, przecież jadę po drodze.
Dopiero teraz.
Cały czas.
Tam jakieś kamery, Boże. Czy nie mogę odznaczyć tamtej drugiej misji? Ty ją zaznaczyłeś?
Który drugi?
U tej Casey. Ty, bo ty zaraz tam w środek strzelaniny wjedziesz.
No to chodzi.
Mogę zrobić suppressing fire.
Możesz.
O, zabiłem kierowcę. A może zmienić jakąś stację radiową czy coś?
No właśnie nie.
A jak strzelę w radio, to nic się nie dzieje.
Się nie stanie.
Deputy, it's Pastor Jerome. If you're getting close to Woodson's pig farm, be careful. Cultists will kill the hostages if they lay eyes on you. You gotta attack quietly. It's their best chance at survival.
Quietly.
No, miotacz ognia do nas biegnie. To jest Quietly?
Ja jeszcze się nie ruszyłem.
To kto strzela? Musisz w innym miejscu zjechać, bo oni od razu nas zobaczyli.
Jup.
Salnik gier Far Cry. Może ja sobie zapuszczę taką brodę jak ten John. O, teraz ja prowadzę.
Pastor Jerome, if you're getting close to Woodson's pig farm, be careful.
Tak.
Dobra, już, ej, uspokój się.
Kill the hostages if they lay eyes on you. You gotta attack quietly. It's their best chance at survival.
Oni w domu są.
Ja mam broń.
O!
Sorki.
Czemu tu się coś pali? Ja tu jestem w krzakach. Ciekawe. Dobra, załatwione. To bezpiecz farma, ale ten zakładnik tylko to nam trochę nie... O Jezu, świnka. Ja cię kręcę, co tam się dzieje? A ja apteczek nie mam, ale jaja. Jezu, ze strzelby mnie załatwił. Ja tu w ogóle ludzi nie widzę. Ajajajaj.
Godzina papieska 2137. Hehehe. Pozdrowienie dla Adriana.
Deputy, it's Pastor Jerome. If you're getting close to Woodson's pig farm, be careful. Cultists will kill the hostages if they lay eyes on you. You gotta attack quietly. It's their best chance at survival.
Ajajaj, było blisko. Ja apteczki nie mam.
You're getting a bit of a reputation around here.
Cyk, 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 cyk.
You've done it again, Deputy. Actions like these are sparking the resistance. Those people are stronger today because of you.
Ja pierdzielę, co tu się wydarzyło?
Just like the story of David and Goliath, you're inspiring real courage.
Ale zobaczcie, uwolnił pieska. Nie może rozmawiać, ale pieska uwolnił.
Keep it up.
No i cyk, kolejna misja wykonana. Dobry Samarytanin. Aż mi oczko zaswędziało. Co my tutaj mamy najbliżej? Z pobocznych, co tutaj możemy mieć? Silosy. No dobra.
Determined to sink his hooks into you, Deputy.
Musimy szukać cystern, hopie.
Now, I know you got out by the skin of your teeth last time, but don't underestimate this bastard.
Ale tu ładnie spłoną drzewka.
Dutch out.
You've shielded the flock from the wicked, and now we fight back with the strength of God's almighty fist. People from all walks of life have joined the resistance, eager to conquer injustice.
Deputy hunting season. Capture, not kill.
As to who they'll follow, they needn't look further than you.
Hit him with the first bullet.
Oj, mają nas, prawie nas mają.
Ja pierdzielę, dobra, trzeba uciekać, trzeba uciekać. Uciekniemy, uciekniemy, nie damy się, nie damy się. Nie jesteśmy tutaj byle jakimi osobami. Dobra, oleć Boga. Gdzie oni są? Nie, nie widzę ich. Punkt oporu, dobra. O Jezu, prawie w słup walnąłem. Ja to nikogo nie widzę, nie wiem jak wy. Jeden pocisk błogości. Skąd my tu weźmiemy pocisk błogości? Nie damy się ta. Pastor nas obroni. Ha?
Hey, mister.
Pastor nas obroni.
I need your help again. The folks you saved at Woodson's farm told me that the cult has a defector. He sought refuge with the resistance at the Silver Lake Trailer Park, but I've been in the dark ever since. There's no telling when the Lord will lift the burden of the wounded off my shoulders. Go to the Silver Lake Trailer Park and make sure that young man is safe and sound. We need to be open to forgiveness.
Dobrze.
If not, we're no better than the cult.
Stop joking around.
Jezu, jak mnie przestraszyłeś.
That's not funny. Lower your weapon.
Ej, spokojnie, to mój kumpel. O Jezu, coś się stało z twarzą, kumpel.
I can't believe it's come to this.
O, to jaki golf. Już nie bij tego samochodu, chodź tu. Wsiadaj. No.
Łoboziu jedyny. O mój Boziu.
Chcą nas przechwycić.
O.
Wypełniliśmy drugi ten pasek, czy tam kuleczkę.
Uuu, ciekawe.
Sprzedają. O, łupy mam jakieś, to wezmę, sprzedam wszystkie.
Jakiś tutaj ten, dobra, 1500. Ja zarobas jestem, nie wiem jak ty. To nalotu, nalot, nalot, nalot!
Ja.
Ja pierdzielę, widziałeś to?
Mhm.
No właśnie, the hell with this, spierdzielamy. Gdzie ten kemping jest? Jesteś, jesteś.
O, jest mój.
A, tam jest. Boję się.
Czego? O kurna. Dobra, okej.
Właśnie tego.
Okej.
Co to miało być w ogóle?
No nalot, no zrobił typ. Trzeba go rozstrzelać, muszę sobie chyba wyekwipować RPG i rozjechać go.
Ja próbowałem ostatnio trafić z RPG, to nie udało mi się.
Spokojnie damy radę. Dobra, gdzie jest ten lamus?
Financial depression, the Secretary of the Treasury said, absolutely not.
Co to jest? Zioła, bimber. Palnik naprawczy.
O!
Zbliża się grupa przechwytująca. Myślisz, że ci przed nami? Ty, ja się tak trochę niepokoję, bo to nie, cały czas nam pokazuje, że się zbliża ta grupa przechwytująca i nic.
Spokojnie.
No dobra, to się... Zobaczymy, kto kogo zgarnie pierwszy. To nie?
Oczywiście, że tak.
Ale dobra muzyczka leci. No. Jezu, chciał za mnie skręcić. Dobrze, że to przewidziałem.
Wiesz co, wydaje mi się, że dopóki nie zatrzymamy się, to tak średnio chyba.
A ja nawet ich nie widzę.
Uspokójcie go pociskami błogości.
Ale ja jestem spokojny. O, dobra.
Nikt nie będzie escape'ować. Pam, pam, param, pam. Dobra. Uciekamy przez las. Ja nawet nie hamuję. Po co hamować?
Look out, Deputy. I just got word that the trailer park has been surrounded by cultists.
Jup.
They think we've kidnapped the defector, and they're gonna do everything in their power to save him. Our people are cornered. You gotta act fast.
A to jest fajne, pamiętam to. To jest fajne. To może latać ze szpadlem.
Poczekaj chwilę.
Ale to się pruje. Ha. Człowieku, to może tak się lać.
Dobra, idę ja. Wyjdę z samochodu? Nie wyjdę.
Czemu nie?
Ojej. Bo miałem mapę odpaloną i musiałem ten zobaczyć, bo mi wyskoczyło, że coś pobieram, a ja nie chcę nic pobierać w trakcie grania.
Dobra. To już, załatwię ich i cię podnoszę.
Dobra, no spokojnie. Ależ maniana robię. O Jezu, telefony, tu aktualizacje, nic nie przygotowane.
Bywa czasem i tak, dobra. Ja nie mam apteczki, teraz sobie uświadomiłem.
Miałem jeszcze trzy, ale już cię bronię.
Ale to tak nie wiem, tak uwielbiam walczyć wręcz w grach.
No bo to jest przyjemne tutaj.
Z przywódcą ruchu oporu. O, mi właśnie też wyskoczyło, że Tom Clancy's Rainbow Six Siege.
No.
Linda Stone. To jest broń. A, tego typa mam bronić. O Jezu, jest naćpany. Patrz, naćpany jest. Ała, ała. <gasps> Nie trafiłem szpadlem. Dobra, tym już trafiłem. Chodź tu, come to papa. Pum. Czemu to jest tyle krwi? Znaczy, Boże, ognia.
Bo ja rzucam mołotowy.
O Boże. Ale dużo jest przy tobie, idę ci pomóc. Podpaliłeś mnie.
Ja nie, to się samo pali.
Chłopie.
Na drodze, na drodze! Pum! Pum! I zginę. Dobra.
Kurna. Z baseballem na minigana tak ciężko.
Mówisz?
<laughs> Myślałem, że mu wskoczy na busa, ale nie zdążyłem nawet ze schodów wyskoczyć.
Ty, nie żyje. Co się stało, że nie żyje? Uciekinier nie żyje, pokazało mi.
O, to pewnie, jak mnie zabili, to pewnie weszli przez te drzwi, co ja wyszedłem. Do niego, do środka. Bo mnie tam na schodach nie położyli.
Ajajaj, a tak się dobrze bawiłem.
I zrespiło mnie z kijem. Dobra, mam dosyć kijów. Nie chcę już z kijem.
Peggy's are trying to take him back.
A ja będę latał ze szpadlem.
Gotta stop them.
Ze szpadlem się super lata.
Come on, we gotta protect this guy. Fuck! Peggy's at the back!
I BUM! Gdzie mnie ze strzelbą, typie? Oj, dobra. Jednak strzelba i szpadel to też nie jest dobre połączenie. A to gdzie jest nasz boomer, co? Bo nie wiem, gdzie jest boomer.
Właśnie nie ma go.
Dobra. O Boże, strzelają, strzelają, strzelają. Ci nasi współpracownicy to się w ogóle nie nadają. O Jezu, swojego zabiłem. <laughs> Ten go skopał.
I dug up as many resistance members as I could find.
<laughs> Nie będzie mi tu frajer błagał o litość.
They're gonna meet you at the nearby docks.
A jeszcze zobacz, jakie w pozie. A masz. Chamie wredny. O, jak ty ładnie, o, jaką ma pupcie. Jadą, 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 świry, jadą.
Resistance members are on the way. Bring the defector to them.
A ja go mam...
Co masz z nim zrobić? Na tej łodzi.
Mam go nieść.
Na łodzi. Nie do samochodu. Tam jest łódź, chodź. Osłonię ci ze szpadla.
Tylko że ja biegać nie mogę z nim, nie?
Dobra.
I mam tylko pistolet.
Dobra. Dobra, czekaj, bo się troszeczkę... Już się osłaniam, tak trzeba. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie żyję. Nie żyję. Nie żyję. Prawie mnie kład przejechał. Dawaj, dasz radę. Jak w Rokim.
Nie no, ciku.
Come on, over here.
Idziemy. Handluj. Co tu mogę? A, tu łódź mogę, dobra, dobra. Co ty zrobiłeś?
Podnieś go. Kurwa.
Co ty zrobiłeś?
Jebane. No położyłem go na łodzi, się zsunął. Zjeb.
<laughs>
Tki. Kurwa.
Człowiek stwierdził, że nie da rady, musi się zabić. <laughs> I się utopił. Dobra, teraz ja go niosę.
Dobra. Poszumie trochę. A, ale się sfrustrowałem. Dobra, bierz go.
I dug up as many resistance members as I could find. They're gonna meet you at the nearby dock.
Dobra, idziemy. Pam, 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 pam. Dobra, leży, leży, leży.
Resistance members are on the way. Bring the defector to them.
Są już w drodze, dobra. Ja biegnę za tobą. Prawa czysta na razie.
Chodź, chodź.
Ja cię kręcę. Jakoś z tobą to jakoś dramatycznie wyglądało. Większe emocje.
Chodź. Już jesteśmy.
Czuję się teraz jak, wiesz, ta scena z 300.
Tak.
Nie, to w sumie to nie z 300, ale nie tak, z 300 co nie tak niewielu broni tak wielu. Czy tam tak wielu atakuje tak niewielu, o.
<laughs>
Dobra, to było słabe. Mam go.
Dobrze, bo go już zaczął wiksować. Na silnikach się u mnie zwiksował.
Dobra, gdzie jest mój szpadel?
<laughs> To mi się chyba nigdy nie znudzi.
Turning the other cheek. That is the righteous path. Great job, Deputy. We've shown that we can open our arms and embrace those who have been led astray. And there will be others. You've solved every problem I've put before you. The Lord will guide you now. Next time you're in Fall's End, come by the church. There's always time for a prayer.
Nice job in Fall's End.
Patrz. O kurczę.
Thanks for helping Fall's End.
O, ryby tam są.
Mhm.
Czekaj, złowię rybę. Ju, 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 ju. O kurczę, w życiu. Jak on złapać rybę?
Nice job in Fall's End.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, złap, złap, złap. Widzę, że chcesz, widzę, że chcesz, dawaj.
Peggy's dragged my cousin off. To God knows where.
Heard John got his hands on you.
I know you're angry, but hush.
No i co z tą rybą? Spłoszyłeś mi ryby.
Ja nie.
Czekaj, dobra, ostatni raz.
You're the one that got away.
To jest jakiś bez kołowrotka w ogóle. Ty, stary.
<laughs>
Stary! <laughs> Tak się nie łowi ryb.
Thanks for helping Fall's End, Deputy.
Jak to nie? Tak się szybciej łowi.
Nie, nie, bo ja już mam, już ją mam. Nie wiem, jak się siłować. Jak ja mam się tu siłować?
Nice job in Fall's End.
Z którą rybą walczysz?
No nie widzisz, jak ja walczę? Nie strzelaj do niej, no, ci tłumaczę.
I tak się jej nie da zabić.
Pstrąg tęczowy złowiłem. Patrz, patrz, jaką mam rybę.
Piękna.
12 LBS-ów, dobra. Jak chcę mój szpadel z powrotem.
I've been hearing stories about you.
Ale to była walka, ja pierdzielę. Mogę cię zarzucić na wędkę?
Glad Pastor Jerome tracked you down.
Nie.
Jezu, no, alive, dobra.
We need to stay strong.